Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Pewnego razu koń Rafał hasał wyjątkowo żwawo. Hasał, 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 aż do pożygu.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Pewnego razu koń Rafał zasuwał jak dziki. Ale zasuwam! Jak dziki!
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Koń Rafał wspinał się smutny na Giewont. Pewnie zaraz zapytacie, dlaczego ten koń Rafał jest taki smutny? A ja bym raczej zapytał, dlaczego ten koń Rafał wspina się bez zabezpieczenia. O matko!
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Koń Rafał wracał późnym wieczorem z Tesco z workiem owsa. Nagle zorientował się, że nie wziął paragonu z kasy. Żebym tylko zdążył przed zamknięciem, pomyślał koń Rafał. Na szczęście Tesco otwarte jest całodobowo.